Siemano. Mówiliście, że się nie da. Mówiliście, że nigdy z podwórka nie wyjedzie. Przepraszam wszystkich geniuszy z sekcji komentarzy. Patrzcie, co pokora, determinacja i ciężka praca potrafi zrobić. Nic się nie zmienia od na dupy siedzeniu, jak to mówią, czy jakoś tak. Więc siedzieć na tyłku przed komputerem, krytykować, pisać mało inteligentne komentarze potrafi każdy, ale spełniać swoje marzenia potrafią tylko nieliczni i wytrwali. I myślę, że do takich ja się zaliczam. Tak sobie posłodzę. Zobaczcie. Dzisiaj parę kilometrów przejechał. Platforma przetestowana. O, akcent kampermaniakowy. Na dziko najlepiej. Kolor też jak groszek kampermaniakowy. Więc pasuje. Widoczek taki fajny. Byliśmy dzisiaj zatankować. Wiadomo, jeszcze zostało roboty. Nie powiem, że nie. Ale patrzcie. Zmieniło się. O, tu na przykład szafkę teraz rozwaliłem, będą szuflady. Jest trochę inaczej niż było. Kibel separacyjny. Tu umywalka. Tapicerowany. Tutaj jest o kamień. I co? Teraz co napiszecie? Jestem ciekaw. <laughs> Lubię czytać wasze komentarze. Fajnie, że byliście. No i przepraszam, że was zawiodłem. <laughs> A wszystkim normalnym dziękuję, że byliście. Materiału mam trochę nakręcone. Więc za jakiś czas pomontuję, pewnie z dwóch kamer nawet kręciłem. Dzisiaj sobie tutaj, patrzcie, będę spał. Ładny widok, zaraz przyjeżdża Sławek z kanału Autobusy, kiedyś już u niego byłem. Będzie robił nagrywki. I co? I tyle, dziękuję. Hej.